Dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym vlogu? Nie, nie na kolejnym vlogu, na kolejnym konkursie. Tak, kolejny to już drugi i tym razem nie jest dla Facebookowiczów, tylko dla Was, dla YouTubeowiczów. Zapraszam. Tak więc długo wyczekiwany konkurs właśnie się rozpoczyna i trwać będzie przez 2 tygodnie. Wspominałem już, co to ma być za praca. Nabąknę jeszcze raz, że ma być to dowolna praca o tematyce motocyklowej, niemniej jednak, żeby była w bardzo dobrej jakości, żeby to się dało zobaczyć i stwierdzić, co autor miał na myśli. Oczywiście pełen regulamin znajduje się na dole. Zachęcam do zapoznania się z nim, ponieważ prace, które nie do końca będą spełniały wymogi, niestety będą odrzucane. W składzie komisji, która będzie wyłaniała zwycięzców owego konkursu, jestem na czele ja i skład komisji, czyli Cash, Koda oraz Dexterek. Raz, dwa, trzy. Tych chłopaków na pewno już znacie. Dlatego we czterech będziemy wyłaniali zwycięzcę. Na pewno zastanawiacie się, dlaczego tak się tajniaczę z tym regulaminem i całym konkursem. Ano dlatego, żebyśmy byli fair play, bo do wygrania, jak już wspominałem, będą bardzo fajne nagrody. Zaczynając od wlep. Wlepy będą wędrowały do praktycznie każdej pracy, która nam się w jakiś sposób spodoba. Ta, która spodoba się bardziej i uzyska trzecie bądź drugie miejsce, dlatego że trzecie to zawsze taki trzeci, że taki za drugim to taki nigdy nie wygrany. To drugie i trzecie miejsce to jest nagroda taka sama, ponieważ kubeczek Wizard Motovlog wraz z lepą oczywiście. No a za pierwsze miejsce i tutaj uwaga, jadę po bandzie. Do wygrania jest kamera sj4000 w pełni oryginalna firmy sjcam, nie jakaś podróba, nie wiadomo skąd. Także jest grubo. Pewnie się zastanawiacie, kto zasponsorował te nagrody. Otóż tu wam powiem i was pewnie zdziwię, to wy je zasponsorowaliście. Już wam tłumaczę dlaczego. Nie jest tajemnicą, że u mnie na kanale wyświetlane są reklamy. I to właśnie dzięki nim te nagrody do tego konkursu zostały zesponsorowane. Można? Można.
Tak więc zachęcam do zapoznania się z regulaminem, który znajduje się na dole. Pokrótce tylko wspomnę, że pracę wysyłamy na mojego maila wizvideolog@gmail.com i tam w załączniku dorzucamy swoją pracę. Ważne, żeby to nie było spakowane, tylko jeżeli jest to obraz, żeby to był wrzucony obraz. Jeżeli plik tekstowy, to plik tekstowy, jeżeli plik dźwiękowy, to plik dźwiękowy. Jeżeli film, to tutaj trochę inaczej. Wrzucamy link do swojego kanału, gdzie jest ten film, link do tego filmu na tym kanale i w ten sposób rozwiązujemy całą sytuację. Autorzy trzech najlepszych prac, czyli pierwsze, drugie, trzecie miejsce, zostaną poinformowani drogą mailową o zwycięstwie, a ich prace zostaną przedstawione na kolejnym vlogu wraz z listą osób oczywiście, którzy wygrali wlepy. Konkurs trwa od dzisiaj, od godziny 10, tak jak się pojawił ten filmik, przez 2 tygodnie do godziny 10 do dnia 26 września. Dlatego nie ma co dłużej przyciągać i myślę, że czas wziąć się za robotę, ponieważ nagrody na Was czekają. Dziękuję, do następnego.